Witam wszystkich. Z tej strony TensHi. Jesteśmy w najbardziej family friendly grze. No.
Zwane, zwanej Free Fire, czyli darmowy rozkurwiator głów.
Tak jak było w ostatnim odcinku u mnie na kanale.
Dokładnie. Zagramy sobie pierwsze Classic Game. Potem zobaczymy, co na rankedach się będzie działo.
Także no, jak ten, jak mówię tytuł filmu, będzie dosyć wesoło na rankedach.
Tak, dokładnie. Chyba że nam się coś polepszy.
No chyba że nam się coś polepszy, to będzie mniej wesoło.
Dokładnie. I będziemy wygrywać częściej.
No to się rzadko zdarza, także.
No, na rankedach szczególnie. Zagramy we dwu, w duo.
No. Ale to...
Jak tam ogólnie piszcie w komentarzach, jak tam wam kwarantanna mija.
No dokładnie, bo mnie to strasznie.
Nie, że tak powiem, kurwica bierze. Aż mam ochotę wyprowadzić psa na spacer, którego nie ma.
Ej właśnie, ty masz ten, ty masz M K, nie? Na ten, na poczekalni, nie?
Chyba M cztery A jeden. No.
A ja mam P dziewięćdziesiąt.
Okej. Git, git.
Bo wylosowałem sobie skina.
Czaję.
I jeszcze przez trzy dni będzie mi działał.
Dobra, gdzie wyrzucamy się? Clock Tower, Kototua, czy może Hardcore i Peak?
Może coś nowego dla odmiany.
Coś nowego powiadasz?
Dobra, ja ciebie followuję, nie?
Na Instagramie cieszy mnie to bardzo.
Nie, na Instagramie jeszcze nie.
No ty kurwa. Mnie nie, mnie nie followujesz?
<laughs>
Zobaczymy.
No nie wiem jak, jak się nazywasz, no.
Plantation. Lecimy na plantację. Zioła. Widzę ludzi. A to jest zły znak.
Ja też widzę ludzi. Bardzo.
Trzeba od razu ogarnąć jakieś dobre broń.
Ale widzę, widzę, jakieś, widzę jakieś zielone coś przed nami. Za nami.
To się zdecyduj.
Przed nami, za nami. No tutaj.
Zdecyduj się.
No tu jest, nie widzisz?
Nie, bo ja biegnę do domku w poszukiwaniu broni.
A to jest fast travel.
Szybka podróż.
No. Ze skate'em ciebie wywala.
Oh shit. Czekaj. To do ciebie strzela? Mi się wydaje.
Nie, wydawało ci się. Dobra, jest.
Chyba to nie ma żadnej broni. Nie.
Dobra, idziemy szukać ludzi.
To jest na górze typu.
Dobra, widzę strzał. Ty, kto mnie wy... Kto mnie zabił? No, ty kurwa.
Przejechał nas.
No, ale przynajmniej jednego killa zdobyłem. Chyba. Nie. To jest niesprawiedliwe.
Ty, on driftuje normalnie.
Robię sobie drifty. To nie kurwa N F S.
<laughs>
To jest darmowy rozkurwiator głów.
Boże, ale gość ma mordę.
Mordę jak stodoła, powiada.
No. A jak mu się oczy świecą.
Kurwa, naćpany jest. I przywaliłem w domek. Ja pierdolę, nudzi mi się.
Bardziej mi chodziło, że jakbyś przewalił do jakiegoś typa, to by takie ups, nie? To leci. A to takie ups.
Sorry, chciałem mocniej.
<laughs> No nie znasz się na tych angielskich.
My...
Trzeba się było uczyć.
Tak. Perfect, perfect English, my friend.
No właśnie.
You talking to me?
English, English.
You talking to me? Get out of here.
Do you have something to my sandwich?
I kurwa co, może do tego frytki?
Mówiłem, czy masz coś do mojej kanapki.
No tak, frytki. Kurwa. Znowu dach.
Dobra, skaczemy. Skaczymy.
trzy, dwa, jeden, jump.
Miau.
Jump.
A! Dobra, nieważne. O, apteczka.
No sorry. Tyle dobrego, że ty masz apteczkę. No ja mam termiczny scope.
Mam czerwonego famasa. Famasa w dupę pomasa, nie? Czekaj, czekaj.
Tak, pomoca w dupie. W dupę go, w dupę.
Czekaj, coś strzela. O, tam widziałem.
Kurwa, nie wpierdalaj się pod celownik.
Ludzie, ja nie mogę trafić chłopa. Czekaj.
Wiesz?
Tak, potrzebuję amunicji. Bo się wystrzelałem. Drugi powinien zaraz zdechnąć.
Dobra, może tutaj będzie...
No i właśnie zdechł.
Może...
Grzybki halucynki.
Uuu, czekaj.
Zmieniałem pieszota.
To jest jeszcze jed... To jest jeszcze jeden gościu zginął, to wezmę.
Wiem, bo ja go zabiłem, kurwa.
Ale zabiłeś tego, co bliżej było, a ten dalej to sam, to sam zginął chyba.
Nie. Nie. Na nagraniu moim zobaczysz.
W sumie. Dobra. O, mamy transport. Znalazłem pick-upa.
To, to, aha, tu jesteś, kurwa, ślepy jestem. Nie ma za co.
Ej!
Tylko ja prowadzę.
Co mi się pod koła, co mi się pod koła, co mi pod koła włazisz? Czekaj, czekaj, czekaj.
Na razie. Kurwa.
O, nice.
Pip. Pi, pi, pi. Get out of here.
Dobra, to... Dobra, rozje, rozjedź tego typola.
Którego?
On mi się nie podoba. Czekaj. Ten coś nas strzela.
No, dobra.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra.
Nie może uciec.
Nie jestem fanem rozjeżdżania ludzi. Dobra.
Aha, dobra, sam zginął.
Nie, ja go przyjechałem. Patrzymy, co miał.
Fajny dodge. A to jest dodge.
Masz dwie apteczki.
Czekaj, wait.
To elo.
Wait. O.
Trzeba się cofnąć. Bo strefa. No i kurwa, ktoś strzela.
Co to za jakiś debil? Dwóch.
Gdzie drugi? O. Nie było pytania.
Kurczę, no brakuje, brakuje mamo. Mamo mi brakuje. Nie.
No to chodź szukamy. Jakiego?
O, już mi nie brakuje. Mam ponad to.
Ale jakiego ammo?
Yy, A R.
A, dobra, to dobrze, że nie S M G. Owszem. Zmieniamy.
Dobra, let's go to the fucking crack.
Dobra, tam jest samochód. Się zajebałem w akcji.
I pod górę.
Ile masz kili?
Trzy.
Czaję, czaję.
O M K.
Też mam M-kę. I ktoś tu strzela. To już jest bardzo kurwa niemądry.
Warto. Czekaj, let's go.
Poszedł na dół.
Daleko nie ucieknie. Już go nie ma.
Dobry, praca zespołowa, stary.
No jak? Czemu ten lootbox jest wbity w ziemię?
Czasami tak jest.
O, V S S-a miał. Nie chcesz?
Nie chcę. Mam dwa skołpy czwórki termiczne. To mi wystarczy.
Tak w międzyczasie patrzę, nie? Jaka jest moja, jaki jest stan mojej baterii? I uciekniesz ode mnie.
No już kurwa myślałem.
No i żeś nas udupił.
Cicho tam siedź.
O.
Coś mówiłeś?
Nic.
No właśnie. Pizza prank, bro.
Ej! <laughs> Ja myślałem, że faktycznie chcesz coś ten co?
<laughs>
A to co? Jakiś adres.
Nie wiem.
To ale powiem ci, że pogoda dzisiaj zajebista.
No, tylko że wyjść nie można.
No właśnie. No prezencik. W poszukiwaniu ludzi do zabicia.
Nie, on tam gdzieś na środku chyba raczej powinien być.
Co powinno być na środku?
No, jacyś ludzie.
No to jesteśmy prawie że na środku.
To na godzinę, a co tam, nie oszczędzamy się.
Te. Paliwa nam nie zbraknie.
Jeszcze perfekcyjnie zaparkowany.
Wiem, ja, to, ja jestem perf perfekcyjny driver.
Perfekcyjny driver.
Już myślałem, że znowu cię sprankuję.
Ale by było jajca, jakbyś tak przez przypadek wjechał w ten...
Beczkę.
To... tą beczkę, no. Nie ma tu czasu na drifty, to nie jest N F S.
Cicho. Jak nie ma ludzi, to można.
To taki prezent. Po co drzwiami, jak można oknem?
Zamknij zimno, bo mi okno.
<laughs> Fuck. Ludzie.
Gdzie? Po tamtej stronie.
Ucieka przede mną. Ucieka przede mną.
Daleko nie uciekł.
Gdzie tu lecisz, chłopie? No, już cię nie ma.
Wyjaśniony?
Wyjaśniony.
Gitara siema. Łokieć pięto, a nie ma klienta.
Przeszkodził mi w leczeniu się.
Nie, nie tak szybko, kurwa.
Ty zdążyłem się wyleczyć, a chłop stał tuż za mną.
No to zdjąłem go.
Czekaj, myślałem, że widziałem to polo.
Eee, beczka się nie chce zniszczyć.
Która?
No tamta. O.
Coś mówiłeś?
Cio.
Trzeba mieć skilla.
Kilo. Dobra, czekaj. Czy tylko mi się wydaje...
Mówi to człowiek, który nie potrafi skakać.
Czy tylko mi się wydaje, że jesteśmy najlepsi, a tylko w grach klasycznych? A jak już wchodzimy na rankedę, to jesteśmy największe nuby?
Nie, nie tylko to. Dokładnie. Tak jest. Tak było. Nie ściemniam.
Teraz to dwa lootboxy stoją.
Nie wiem.
Jakiś U M P, M P pięć. Co tak biegniesz?
Szukam samochodu naszego. Kurwa, nie umiem jeździć.
Odjeżdżamy. Na drifcie i z podskokiem.
Jedziemy na strefę.
Tak jak Fast and Furious, tylko że na dragach.
<laughs>
<laughs> O, koleżka. Ty! No dwa...
Drodzy widzowie, to by był koniec tego odcinka. Dzięki za uwagę. Siemano. Trzeba. I chuj.
Co, już kończysz odcinek?
Tak.
A ja jeszcze nagram z dwa rankedy i będzie.
Dobra.
O, poziom dziewiąty.
Ja się muszę napić energetyczka.
Ty, dostałem jakiś dziwny item. Z lootboxu.
O kurwa, zgłodniałem. Trzeba to będzie przesłać na kompa i zobaczyć, jak to wyszło.
A, mam więcej info, jeżeli chodzi o ten... Czekaj, tylko zobaczę, czy mam wystarczająco dużo pieniędzy.
A few minutes later.
Ej, stary, pytanie mam do ciebie.
No.
Co mówi Windows?
Co mówi Windows?
Tak.
Nie wiem.
Windows Movie Maker.
A to takie coś sobie ściągnąłeś?
Ach, X D. Nie, kurwa, program. Windows Movie Maker. A co mówi Windows?
Mówi, mówi Maker, nie?
No. Dobra, lecimy na Clock Tower. Followujesz mnie? Followujesz. Ej, nie followujesz mnie. Stary.
Co?
Wyskakuj.
Co? Czekaj! Ja nawet nie wiem, gdzie ty. O Jezu Chryste.
Na Clock Tower.
Czekaj, może się zaslajduję tam.
Ale to nie był najlepszy pomysł, żeby tam lecieć.
No bardzo nie najlepsze.
Dobrze, że tego nie nagrywałem.
Bo to by był taki, taki fail.
W chuj fail. Ej, masz gościa.
Czekaj, tu nadal widzisz. Gdzie?
Masz gościa po swojej prawej, widziałem na mapie. Strzelał niedawno.
Czekaj, bo ja tu próbuję go zespotować. Na razie go nie widzę.
Za tobą.
Co no? Gdzie?
Być może za do, tym, za...
Dwóch.
No właśnie, o tam gdzieś.
Tam gdzieś. Fuck tylko.
Mi się wydaje, że są za tymi, za murami tymi. Od wewnątrz.
Dobra, nie będę ryzykował, po prostu przejdę obok.
No i git.
Ja tylko atakuję pojedynczych ludzików.
Słyszałem samochód.
A jest trzy strzały.
To ja też słyszę. Gdzieś obok siebie masz. Twoja lewa.
Fuck. Czemu zatrzymał się? Nie. Nie, no ja nie mogę tutaj zginąć. Czekaj.
This, this is, is not okay. This needs to stop now. This is cancer. This, this is so much cancer that I can feel the tumors growing on my back. And it's weighing down heavy on me, and it's not okay.
Can you help a nigga out and just stop this? Please?
Tak. Kompletny. Ale nie, nie ma się co dziwić, jak miał e, S K S-a.
O, mam brązo dwa.
A ja Gold jeden. Trzeba sobie rangę naprawić grając samemu. <laughs>
Co nie?
Tak. Ja sobie też poszukam filmik programu do nagrywek. O, do obróbki.
E, no chciałem skoczyć. Chciałem skoczyć na trampolinie, nie pozwoliło mi.
Nie, mi też nie.
Chamy.
Hamidła.
Chamyszka.
Chamstwo w państwie normalne.
Najśmieszniejsze, że gdyby nie to, że ten, że tak późno dołączyło mnie do gry, nie?
No.
Chociaż szczerze dobrze, że wtedy mnie ten, wtedy dołączyłem do gry, a nie później, bo później to już nie miałbym gdzie lądować.
Followujesz mnie?
Co?
Followujesz mnie?
Nie wiem.
Dawaj, skacz. Wyskakuj.
Ja ci... A, dobra, okej. Płyt. Gdzie skaczemy?
Gdzieś. Tyle ci mogę powiedzieć. Dawaj tu do mnie, nie widzę ludzi.
Dwóch jest obok.
Cicho bądź, ja ich nie widzę. To, że ty ich widzisz, możesz mieć omamy. Dobra, Ja tu nikogo nie widzę.
Jeden gość jest na dachu, dwóch.
Zmieniam zdanie.
Już mnie ktoś z tyłu coś strzela.
Patrz, ile ja mam H P. Ty już prawie nie żyjesz.
Ratuj, ratuj, mordo.
Czekaj.
Leżę na ziemi jak debil. Czekaj.
Widzę cię.
It's time to stop! It's time to stop, okay? No more! Where the fuck are your parents? Who are your parents? I'm gonna call Child Protective Services. It's time to stop!